Cześć, z tej strony Maciej Sroczyński ze Szkoły Szachowej SzachMistrz z Kalisza. Witam Cię na moim kanale. Mam nadzieję, że prezentowana tu wiedza jest dla Ciebie użyteczna. Możesz wspomóc rozwój tego kanału poprzez zakup moich książek szachowych, poprzez wpłatę na Patronite. Miło mi będzie, jeżeli zrecenzujesz moją działalność szachową na moim Facebooku. Jeżeli podobają Ci się moje nagranie, zostaw komentarz, udostępnij to nagranie, subskrybuj kanał. Powodzenia w drodze do szachowego mistrzostwa. Dzień dobry wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu na moim kanale. Moi drodzy, rozpoczęła się szkoła, pierwszy dzwonek właśnie dzisiaj zadzwonił i tak wezbrało mnie dzisiaj na wspominki. Kiedy ja miałem 12 lat, miałem tam około trzeciej, czwartej kategorii szachowej i tak się zastanawiałem, jak w tym samym czasie, kiedy miał właśnie tyle samo lat, Magnus Carlsen, czyli aktualny mistrz świata, radził sobie na szachownicy. Czy był takim wielkim tuzem, czy dopiero później zaczął robić progresy. Także dzisiaj się przyjrzę właśnie Norwegowi, aktualnemu mistrzowi świata. Jeżeli chcecie zerknąć sobie na czyjś progres, na czyjeś rankingi, to wystarczy wejść na stronę fide.com, otworzy nam się strona główna, tu właśnie widzimy tą stronę główną. Niedawno zresztą ta strona została troszeczkę zmodyfikowana i tutaj takie bajery wprowadzono, można prostymi klikami zobaczyć, kto tam jest w pierwszej czołówce na świecie, także widzimy czołowych zawodników. Tutaj gdzieś mamy personę dnia, z którą zresztą też omawiałem w ostatnim czasie, Dawid Nawara, który w ostatnim czasie został mistrzem Czech. Jeżeli chcemy się przyjrzeć na przykład innym rankingom, wystarczy wejść w ratings i tutaj mamy, wystarczy wpisać nazwę, no wpiszmy chociażby naszego tutaj najlepszego polskiego szachista, czyli Jana Krzysztofa Dudę. No i tutaj strona zawęża nam właśnie same nazwiska, w którym pokazuje się Duda, także tych Dudów jest, okazuje się, że jest bardzo, bardzo wielu, ale tylko ten jeden posiada tytuł arcymistrza i reprezentuje tak bardzo wysoki poziom. My dzisiaj nie będziemy mówić o Janie Krzysztofie Dudzie, tylko będziemy mówić o Carlsenie, który na tym zdjęciu wygląda dosyć smutno. W każdym razie no raczej nie ma powodów do smutków. Jeżeli wejdziemy sobie na niego profil, to widzimy same sukcesy. Oczywiście pierwszy w Norwegii to już od dawien dawna, pierwszy w Europie, pierwszy na świecie. No, pierwszy od wielu, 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 można powiedzieć, okresów rankingowych ELO. W jego ranking w szachach klasycznych to 2863, w szachach szybkich 2881 i 2886 w blicu. Tutaj nie wiem, czy to kształtuje go też na pierwszym miejscu pod tym względem. W każdym razie to tutaj, co widzimy, to jest względem szachów klasycznych. Możemy sobie wejść też w Progress Chart, możemy zawęzić to na przykład do jednego roku. Tu widzimy, że na przykład no, przez rok to za dużo się nie działo, zresztą turnieje pozamykane. Jeżeli sobie jednak zrobimy all the time, czyli all years, to widzimy, że no na początku oczywiście duży progres, później jakaś tam stabilizacja, no i tam te rankingi w szachach szybkich i blicowych też dochodziły trochę później.
Mnie jednak ciekawiła inna rzecz, jak radził sobie Magnus, kiedy był właśnie juniorem. Także zjeżdżamy na sam dół, jedziemy, jedziemy, jedziemy i dojeżdżamy do roku 2000. Warto przypomnieć, że Magnus Carlsen urodził się w 1990 roku i no tutaj najprawdopodobniej, to mi się wydaje, że to jest pierwsze jego wejście na listę rankingową. Kiedy miał 11 lat, w kwietniu wszedł na listę rankingową z rankingiem 2064. Także no, pod tym względem mogę powiedzieć, że jestem lepszy od Magnusa, ponieważ ja wchodziłem na listę rankingową mając ranking 2135, ale z kolei no, ja miałem wtedy lat 16, no to taka mała, drobna różnica. Tutaj akurat na korzyść Norwega, mistrza świata. I teraz tak porównajmy jego przyrosty. W 2001 roku Magnus miał ranking 2064, w kwietniu 2002 roku miał już 100 punktów więcej. Rok później, kiedy miał lat 13, tu widzimy kolejny przyrost, jest 2356, także też około 100 punktów więcej. Także progres 100 punktów jest naprawdę bardzo, bardzo duży. Tak przeglądając jego partie szachowe z tego okresu, to zauważyłem jedną rzecz, że grał niesamowicie dużo tych właśnie turniejów klasycznych. Tak można powiedzieć, że chyba z turnieju na turniej tak się przemieszczał, patrząc na to, jaka ilość tych turniejów tam była na jego koncie. Także 2356, kiedy miał lat 13, kiedy miał lat 14, 2552, także tutaj widzimy niesamowity progres, aż 200 punktów rankingowy, także mieć ranking 2550 w wieku lat 14, to naprawdę trzeba być, jak to się mówi, kozakiem. W 2015 lekka stagnacja, tutaj ranking nie drgnął, nawet można powiedzieć, że był troszkę niższy, ale no, wystarczyło poczekać jeszcze rok. Nie wiem, co zrobił, czy jakąś konsultację miał z jakimiś arcymistrzami, czy z jakimiś psychologami sportu. W każdym razie, kiedy miał już lat 16, to 2646, także 100 punktów do przodu i tutaj już widać, że wydaje mi się, że to było gdzieś koło top 100 najlepszych szachistów na świecie. Kiedy miał lat 17, w 2007 roku już pukał do bram rankingu 2700, 2693, a kiedy miał lat 18, widzimy kwiecień 2008 roku 2765 i tutaj była tylko kwestia czasu, kiedy wskoczy na 2800, a wskoczył mając lat 19. Także tak to się kształtuje. My jednak nie będziemy patrzeć tych topów, kiedy te 2800 zostało osiągnięte. My zjedziemy sobie na dół i będziemy tutaj patrzeć na partię, kiedy Magnus Carlsen miał 12 lat i miał około rankingu 2250, 2300. Także zapraszam do oglądania. Białym kolorem Magnus Carlsen 2279, czarnym kolorem Victor Hansen ranking 2119. Także tutaj jakiś, chyba to jakiś turniej kołowy czwartej kategorii w Helsinkach w Finlandii.
2002 rok i zobaczmy, jak tą partię Magnus Carlsen rozgrywał. Ja tylko tak na początku dodam, że tak nie do końca mi się podobała gra Magnusa Carlsena, kiedy był w tym wieku. Być może to nie był jeszcze ten etap, gdzie ten tak zwany boom nastąpił. Być może trzeba było jeszcze dalej szukać, kiedy miał lat 13, 14, ale może zostawię sobie to na jakieś kolejne odcinki. W każdym razie wydaje mi się, że obecni tacy chess prodigy z Indii czy z Chin wydają mi się jednak zdecydowanie lepsi niż kiedy Magnus Carlsen miał lat 12. E4, C6 ze strony przeciwnika, także widzimy obronę caro-kann, D4, D5, E bije D5, C bije D5 i C4, tak zwany wariant panowa, skoczek F6, skoczek C3, E6. Tu widzimy, że czarne otwierają sobie gońca czarnopolowego, ale jednocześnie zamykają gońca białopolowego. No ten goniec najprawdopodobniej zostanie tutaj wyprowadzony na pole B7, czyli jakieś B6. I żeby ten goniec działał po tej przekątnej, to nastąpi w dogodnym momencie posunięcie D bije na C4. Kiedy takie posunięcie trzeba zrobić? Wtedy, kiedy goniec się ruszy, żeby nie tracić tempa. Białe grają posunięcie skoczek F3, wiadomo, do centrum, goniec B4. Tutaj oczywiście nie łapiemy tej figury, to jest podwójne uderzenie na króla i na gońca, ale posunięcie skoczek C6 broni zarówno jedno, jak i drugie. Także tu nie było żadnej podstawki. Białe grają posunięcie goniec D3 i właśnie następuje to, co mówiłem. Czarne czekały, aż goniec się ruszy, żeby tak naprawdę nie wyprowadzać figury przeciwnikowi. D bije C4, goniec bije C4. Obie strony oczywiście mają stronę hetmańską, jakby to powiedzieć, rozwaloną. Ta struktura pionowa jest kiepska, także w tej sytuacji trzeba oczywiście zrobić krótką roszadę. Czarne robią pierwsze, białe robią drugie i teraz następuje posunięcie B6. Wydaje się, że ta pozycja czarnych jest bardzo, bardzo stabilna. W każdym razie ten goniec na razie pilnuje ważnego punktu E6. Zaraz o ten punkt będzie się toczyła bitwa. Goniec G5 na związanie, goniec na B7 łapie tutaj ładną przekątną. I teraz nastąpiło posunięcie hetman B3. No taki wkurzający ruch, można powiedzieć, bo wisi goniec, a zarówno hetman łączy się tutaj z białopolowym gońcem i teraz właśnie zaczyna się tutaj wgląd na tą przekątną, a zobaczmy, że tutaj za tymi dwoma pionkami stoi król. Goniec wrócił na E7, co jest zrozumiałą tutaj rzeczą. Nastąpiło posunięcie skoczek na E5 i teraz Magnus no, fajne posunięcie robi, bardzo aktywne. Co się stanie, jeżeli czarne przyjmą tego pionka na D4? To będzie hetman bije D4, skoczek F7, po król bije F7, goniec na E6, król na E8 i tu mi się jednak wydaje, że nie chciałbym grać tej pozycji kolorem czarnym. Z takim królem i z taką ilością figur to naprawdę będzie koszmar, tak to bym rzekł. Tutaj oczywiście plan jakiś wieża D1, wieża E1 i frontalny atak na króla. Oczywiście muszą też białe uważać, bo tutaj jest mocny goniec, jest słaby punkt F2, żeby czasem tutaj czarne się w jakiś sposób nie oswobodziły.
Po skoczku E5 nastąpiło jednak takie trochę słabe posunięcie ze strony czarnego koloru. Skoczek z F na D7, no skoczek, raczej częściej widzimy skoczka w ten sposób, żeby tą nową figurę wyprowadzać, a nie ruszać się po raz kolejny tą. W każdym razie posunięcie skoczek z F na D7 daje Carlsenowi pewną możliwość. Wspominałem coś o punkcie E6 i teraz, kiedy skoczek jest na E5, to te dwa punkty są takimi newralgicznymi. Za dużo nie daje w tej sytuacji posunięcie goniec na E6, bo tutaj po prostu można zagrać w ten sposób, że zbije się na E5. No jeżeli pionek zbije, no to bijemy gońca, a z kolei jeżeli goniec zbije, to my bijemy w ten sposób i po tym ruchu czarne są po prostu z figurą więcej. W ten sposób nie gramy, tylko gramy lepsze posunięcie. Gramy posunięcie, skoczek bije na F7, konkretnie. No i teraz co? No hetman pod biciem. Jeżeli na przykład nastąpi zbicie królem, no to też już taki podobny wariant widzieliśmy, czyli goniec bije na E6, no i król ma takie słabe wybory. Czy pójść na E8 i przegrać tam, nie wiem, za 10 ruchów, czy pójść na G6 i przegrać w podobnym, jakby to powiedzieć, okresie czasu. W każdym razie poskoczek bije F7, następuje posunięcie wieża bije F7. No to co? Carlsen, mówi się, żeby nie oddawać dwóch lekkich figur za wieżę i pionka, ale w tym przypadku Carlsen dostał taką bardzo przyjemną grę. Goniec bije E6, Carlsenowi udało się tutaj złapać wieżę i dwa pionki, no i przede wszystkim no, ma bardzo, bardzo aktywne figury w tej pozycji. Goniec bije G5, pogoniec bije na F7, jedni wybraliby posunięcie król F8, bo tutaj bliżej końcówki, a inni wybraliby posunięcie król H8, żeby było bezpiecznie. W partii poszło posunięcie król na H8, białe grają ruch goniec na D5 i w tym momencie widzimy, że jeżeli nastąpiłoby goniec bije D5, hetman bije D5, no to trzeba grać takie nieprzyjemne posunięcie skoczek A6, bo tutaj po prostu wisi wieża w narożniku, skoczek A6. Na gońca D5 nastąpił ruch skoczek C6 i zaczyna się tutaj koncertowa gra przyszłego mistrza świata. Bardzo podobał mi się ten manewr. Tak niepostrzeżenie hetman po czwartej linii przemknie do ataku na króla. To też bardzo charakterystyczne, że Magnus już za młodo miał taką ciekawą wizję, potrafił tak przewidzieć, gdzie te figury powinny w najlepszym w swoim wydaniu stać. Także nastąpiło posunięcie hetman A4, wisi oczywiście skoczek w tej pozycji, odpowiedź wieża C8 i teraz młody tutaj Carlsen gra posunięcie goniec E6 po to, żeby związać skoczka i w przyszłości zagrać posunięcie D5, które scementuje pionka i gońca, a jednocześnie hetman będzie mógł sobie tutaj ładnie pograć po czwórce.
A6, skoczek E4, grozi chociażby wejście na pole D6, dlatego goniec się w tej pozycji wrócił i nastąpiło posunięcie D5. Skoczek musi gdzieś odejść. No, kiepskie wybory. Tu nie, no, centralnie wygląda najlepiej, tak trzeba tutaj sobie powiedzieć. No i teraz po posunięciu D6 poszło posunięcie goniec na F8. Wydaje mi się, że całkiem ciekawą opcją było w tej sytuacji zagranie goniec bije E4, D bije na E7, hetman bije na E7, hetman bije na E4 i hetman bije na E6. Trzeba jednak się liczyć też z tym, że w tej pozycji chociażby można by było próbować grać jakieś posunięcie w stylu F4. Czy tutaj jest zdobycie figury? Wydaje mi się, że tak. No czarne tutaj są jednak cały czas pod presją, cały czas pod tym, że Carlsen no tak po prostu aktywnie stawia te figury. Także po D6 poszło pasywniejsze posunięcie, goniec na F8, no i Carlsen rusza. F4, B5 kontra, hetman na D4. Oczywiście powinniśmy centralizować figury, to jest jedna z takich podstawowych zasad szachowych. I na skoczka C6 oczywiście tutaj wszystko, co interesuje Carlsena, jest tutaj, czyli król, który jest jednak dosyć słabo broniony. Zobaczmy, gdybyśmy tak wyobrazili sobie tego hetmana na F7, no to tutaj już bardzo blisko jest mata, także to jest jedna z opcji. Z kolei po hetman na E3, czwarta linia była fajną linią do przerzutu na króla, ale trzecia linia też jest fajna. Także nie tylko powinniśmy interesować się liniami pionowymi, ale powinniśmy interesować się również liniami poziomymi. Ze strony czarnych nastąpiło posunięcie H6, na co Carlsen bardzo, bardzo przytomnie i bardzo fajne posunięcie. Myślę, że wykrzyknik możemy postawić. Skoczek na G5 z groźbą, skoczek F7, widełki, zdobycie hetmana i oczywiście tego skoczka brać nie można, bo mamy takiego bardzo ładnego mata. To też myślę, że Carlsen miał wyćwiczony, na pewno rozwiązywał wiele, wiele zadań szachowych. No zresztą to nie był trudny motyw. Czarne odpowiadają w tej pozycji hetman na E8 i teraz skoczek na F7. W partii król odszedł na pole H7. Gdyby jednak król, no tak samobójczo można powiedzieć, poszedł na pole G8, to mamy tak, skoczek H6, król H7, skoczek na F7 z powrotem. Widzimy, że skoczek wrócił, otworzył linię H, czyli można powiedzieć kluczyk do drzwi, drzwi się otworzyły i po skoczku na F6 otwiera się cała droga dla hetmana. Hetman H3 tutaj dopnie swojego. Jeżeli nastąpi posunięcie król na G8, to gdzie matujemy? Prosty mat w jednym ruchu. No, można powiedzieć, zdejmijmy skoczka z planszy, będzie mat. No nie będzie mata, bo tutaj oczywiście hetman zbije tego gońca, ale jeżeli zauważymy, że skoczek z hetmanem współpracują na polu narożnikowym, to zagramy posunięcie hetman H8. Jeszcze piękniejszy mat powstaje wtedy, kiedy czarny król pójdzie sobie na pole G6. Po posunięciu król G6 mamy takiego pięknego mata.
Checkmate, F5, super. Takie partie chciałoby się zawsze widzieć i takie partie chcielibyśmy zawsze rozgrywać. Po skoczku na F7 poszło jednak król na H7, także widzimy, że król jest niepewny na polu H8, na polu G8 i tu oczywiście ta biała przekątna też jest słabiutka. No to Carlsen jak buldożer, kolejna centralizacja z tempem i po G6. Oczywiście pamiętamy, że jeżeli mamy roszadę, to z trzech pionków pionkiem atakującym jest pionek F, także w tej sytuacji możemy go spokojnie wymieniać po to, żeby otworzyć drogę do króla. Także następuje posunięcie F5 i tutaj w zasadzie można się w tej pozycji poddawać. Czarne odpowiedziały skoczek D8, zawodnik z rankingiem 219. Ciekaw jestem, czy przeczuwał, że ten młodzieniec może zostać troszkę później po prostu mistrzem świata. To jest naprawdę fajnie. Zresztą jak przeglądałem partię Carlsena, to znalazłem jedną partię, w której Polak pokonał Carlsena, jak właśnie Magnus Carlsen był bardzo młodym zawodnikiem. Ireneusz Łada jest taki szachista, nie dał szans Carlsenowi, także tą partię też można znaleźć gdzieś na internecie. FB na G6, król na G7 i teraz zmuszamy czarny kolor do tego, żeby zbił tego pionka. Następuje posunięcie hetman na D4. Jeżeli król poszedłby na pole G8, to widzimy, że matujemy sobie w ten sposób goniec, skoczek, podwójny szach, czyli hetman nie może zbić na E6 i tutaj widzimy wszystkie pola dookoła są też obstawione. Także hetman na D4 i po królu na G6 widzimy tego biednego, bezbronnego króla, który po hetman G4 czarne złożyły po prostu broń. No w zasadzie ruch mat w dwóch posunięciach, nie ma gdzie odejść poza polem H7. No i tutaj mat gońcem to zawsze przyjemne, ponieważ maty gońcami, skoczkami i pionkami nie zdarzają się tak często. Także posunięcie goniec F5 i Carlsen wygrałby tą partię poprzez mata. Także moi drodzy, jak Wam się podobała partia 12-letniego Carlsena? Napiszcie w komentarzu. Napiszcie, jaką Wy mieliście kategorię w wieku lat 12. Myślę, że Carlsen no, znakomicie rozwinął się tam w tym właśnie wieku juniorskim. Myślę to, że dlatego, że miał po prostu ogromną pasję i każdą wolną chwilę po prostu przeznaczał na szachy. To myślę, że pasją jest po dzień dzisiejszy. Teraz nie dość, że dobrze gra w szachy, to też bardzo dobrze się też rozwinął pod względem biznesowym. Między innymi Chessable jest jego własnością oraz wiele, wiele innych jakichś tam biznesów, biznesików, kontraktów. Między innymi też reklamował odzież G-Star. Jeżeli znacie jeszcze jakieś tam akcje, w których brał udział, też jakieś w reklamach jakieś go widziałem samochodów, to był on, chyba tak. Także moi drodzy, Carlsen lat 12 to pokazał Kawał dobrych szachów, ale myślę, że to był dopiero początek, także być może jeszcze na kanale pokażę jakąś taką perełkę właśnie z wieku juniorskiego. Jeżeli znasz jakąś fajną partię Carlsena, wrzuć w komentarz, być może właśnie tą partię przeanalizuję jako następną. Moi drodzy, dziękuję wszystkim za oglądanie dzisiejszej audycji. Subskrybujcie kanał oczywiście, udostępniajcie i życzę wszystkim powodzenia w drodze do szachowego mistrzostwa. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.